Cześć, witaj na Skraju Gaju. Dzisiaj będzie film trochę nietypowy, jednakowoż bardzo dla mnie akurat bardzo ważny i mam nadzieję, że Wy też w jakiś sposób na tym filmie skorzystacie. Otóż widzicie na stole rękawice ochronne, dłonie. Ja mam niestety ten dar, że potrafię sobie przeciąć dłoń czymkolwiek, dlatego już do wszystkiego używam rękawic ochronnych. No i nakupiłem tego, jak widać na stole, od cholery. Jedne są dobrze, drugie lepsze, ale zanim się wybierze ta, co faktycznie jest dobre, no to trochę czasu minęło. I chcę Wam pokazać przegląd tych wszystkich rękawic, które tu są na stole, plus jeszcze jedne, których nie ma, które mi się skończyły przez zajumanie komuś. Komuś się spodobały, po prostu mi ktoś gwiznął, dopiero idą do mnie z powrotem kolejne. Po kolei omówię te rękawice ochronne, które miałem okazję przetestować i pokażę Wam, co moim zdaniem jest najlepsze, co do czego warto kupić i do czego je stosować. Przy okazji testu, który będziemy przeprowadzać, mam tutaj kilka narzędzi. Taka drobna śrubeczka, drobna nakręteczka, trochę większa nakrętka, taki uchwyt do płotu, do siatki, podkładka i śrubka. No i nóż do tapeciak, bo zobaczycie po co. To jest wszystko po to, żeby ten test był jak najbardziej wiarygodny. Zanim zaczniemy rękawice, to dodam jeszcze, że to jest materiał kupiony tylko i wyłącznie przeze mnie. Nie jest to film sponsorowany, nie ma tu żadnego wpływu producenta. To jest po prostu mój subiektywny wybór ze wszystkiego, co do tej pory kupiłem, co będę kupował, co nie będę kupował. Materiał czysto i wyłącznie prywatny. Zaczynamy od pierwszych rękawic. To jest rękawica Forch. To jest rękawica Forch dziewiątki. To wszystko są dziewiątki. Jak widać, <laughs> pewnie nie ulega wątpliwości, tak wygląda para zupełnie nowa. Tak, i jak widać, już pewnie się domyślasz, że to jest rękawica, którą sobie bardzo cenię. Tą nową parę odłożę. Założę tą parę, której używam na co dzień. Ona wygląda tak. Jest bardzo fajnie, ciasno dopasowana. Wkłada się dość ciasno ze względu na ten ściągacz. Ściąga się paskami, bardzo fajnie, bardzo fajnie ta rękawica leży. Tutaj jest materiałowa, tu jest skórkowa. Ma bardzo dobry ścisk. Przede wszystkim, co jest ciekawe, tą śrubeczkę biorę, podkładkę jakoś w rękę wezmę, tą małą nakręteczkę biorę, To w ręce złapię, tą małą śrubeczkę bardzo trudno, ale łapię, tą nakrętkę też. Więc one ogólnie są bardzo, bardzo fajne, bardzo dobre, precyzyjne nawet w miarę rękawiczki. Tu jest powierzchnia skórzana, która dość dobrze służy przy noszeniu. Łatwo się to wszystko trzyma w ręce. No i przede wszystkim one mi leżą, tak? Materiałowe, łapa się nie poci. Dla mnie bomba. Do czego ich używam? Do wszystkich prac stolarskich. Z racji tego, że ta skórka od nowości jest biała, to nie brudzi drewna. Używam wszystkiego do prac stolarskich, tych nowszych do czystego drewna, tych do brudnego drewna. Uwaga, chroni przed jakimiś zadrami. Można śmiało pojeździć po drewnie, nawet nieszorowanym. Natomiast jeśli będą grubsze drzazgi, to niestety ta skórka łatwo się przybija, absolutnie nie nadają się do jakiegoś ostrego metalu, bo natychmiast ulegają przecięciu. Zresztą tutaj widać, one są już trochę zżyłowane, ale do tych wszystkich prac stolarskich są naprawdę doskonałe. Z tej samej kategorii rękawic mamy drugie rękawice, jak widzicie, też jest zużyte. Rękawice marki, nie mam pojęcia, Leopard. Rękawice Leopard. Zobaczcie, że z pozoru wyglądają prawie tak samo. Tak? Niestety są to tylko pozory, bo już po włożeniu ich na rękę, ten sam rozmiar, po włożeniu ich na rękę, one są oczywiście schodzone, bo jak je kupiłem, no to już postanowiłem je zużyć, ale tak, po pierwsze ten ściągacz jest strasznie, strasznie do dupy i on w ogóle nie spełnia swojej roli. Powinien teoretycznie rękawice ściągać, niestety to w ogóle nie działa. Oczywiście rękawice są schodzone i zużyte, ale zobaczcie, jak one wyglądają. To podziurawione, bardzo, bardzo łatwo się dziurawią, pękają bardzo szybko. Ten materiał, jak widać, jest taki naciągnięty. Tutaj bardzo łatwo cokolwiek złapać, wkręcić. Ogólnie ściągacze są, ale jakby nie było. Tu się dostaje pył przy jakiejkolwiek pracy ziemnej. No i to zużyte, zużyte. Ogólnie nie ma się czym szczypać. To ląduje dzisiaj już do kosza. Z dalszych tego typu samego rękawic, które jeszcze próbowałem, są rękawice również Leopard. Kolejne kupione. I one, kupiłem je dlatego, że były całe skórzane.
Zobaczcie, że teoretycznie ładnie wyglądają, są całe skórzane, ale jedna największa ich wada, to popatrzcie, jak one wyglądają od tej strony. To jest katastrofa. Tu jest wszystko dziurawe. Do prac ogrodowych się nadają, wszędzie tu masz ziemię. Jak chcesz przenosić słomę czy siano, nie nadają się, wszędzie tu masz ziemię. Jak chcesz cokolwiek piłować, szlifować, tu masz wszędzie opiłki. Absolutna katastrofa. Natomiast tak ogólnie to są fajne do jakiegoś przenoszenia drewna, desek czy takich rzeczy, czy drobnych stolarskich prac brudnych. No i co ciekawe, one też, no jak widzisz tutaj tej śrubeczki małej podnieść nie mogę. Nakrętkę złapię, śrubkę dużą złapię, podkładkę z wielkim trudem, ale złapię. Tą nakrętkę też, test podnoszenia przechodzą. Czyli one są takie do prostych prac roboczych, tam gdzie nie ma pyłu, gdzie nie ma rzeczy takich, które mogą ci tu powłazić do środka, to są fajne. No i całkiem wytrzymałe, całkiem się nieźle sprawują. Natomiast to ogólnie w moim przypadku dyskwalifikuje je całkowicie. Mam, bo mam, więc ich jeszcze nie wyrzucę, dopóki ich nie zużyję. Natomiast one się nie chowają, w żaden sposób nie umywają do tych. Jedźmy dalej. Rękawice takie, które są moim zdaniem kapitalnymi rękawicami. To Lahti Pro. No zresztą marka robi swoje. Lahti Pro, nie pamiętam jaki to numer, ale jak widzicie, one już trochę przeszły, bo ja je łatam, o, taśmą nagada są połatane palce. Ja je łatam, bo są to świetne, doskonałe rękawice do prac ogrodowych. Zobaczcie, mają tutaj taką spinającą opaskę, która chroni dalszą część ręki, nie tylko dłoń, ale też cały nadgarstek, zapinane na rzepa i w ten sposób masz chronione nie tylko całą dłoń, ale też dłoń, cały nadgarstek, wszystkie wrażliwe rzeczy. No jak widać, zużyte są. A, tutaj wiesz, tutaj są odblaski, ogólnie rzecz biorąc, więc w nocy je widać. One już są trochę, no powiedzmy sobie szczerze, pracują. Ja w nich pracuję, to są moje ulubione rękawice do ciężkiej pracy, do szpadla, do wideł, do kopania, do grzebania w ziemi, do przenoszenia drewna, do przenoszenia metalu. Są naprawdę, naprawdę doskonałe. Mało tego, tutaj są takie warstwy wzmocnione ochronne, które świetnie się sprawują. Palce są takie chwytne, bo są skórkowe. No, jak widzisz, tu już o, znowu jest dziura. Ja je pewnie znów załatam taśmą. Kupiłem już sobie drugie nowe, idą właśnie. Te rękawice są doskonałe. Jedyna z nich wada, tu jest jakiś neopren.
Jedyna wada taka, że jak się pracuje na gorąco, to bardzo poci się ten kawałek rąk, ale jest on chroniony przy koszeniu na przykład, przy pracach maszynami stolarskimi, piłą. Ja je zawsze chowam właśnie po to, że nawet jak mi coś odpadnie, nawet gdzieś tutaj w okolicy bardzo wrażliwych nadgarstów, tu gdzie są żyły, no to mam je zabezpieczone. Bardzo, ale to bardzo dobre dla mnie. Rękawice numer 2. Do trochę innych zastosowań, to jest do ciężkich zastosowań ich prac, tamte do lżejszych, tamte Forge do lżejszych prac z drewnem. A jeszcze jedną rzecz miałem Wam pokazać. Niestety nie są precyzyjne, tak? Tutaj o, już tej śrubki, no podniosłem, ale z wielkim trudem. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo, bardzo trudno się podnosi jakieś małe precyzyjne elementy. Da się to zrobić, ale to nie jest żadna, żadna precyzja. Także to są rękawice do ciężkich robót, jedne z moich ulubionych. Kolejne rękawice to jest petarda. Tego nie wiedziałem, to te rękawice kupiłem wtedy, kiedy robiliśmy kupę rzeczy przy panelach podłogowych. Rękawice są bardzo sztywne, bardzo nieporęczne ogólnie. Nie to, że nie da się w nich złapać, ale akurat w drewnie czy przy panelach da się pracować, jak się je dobrze ponaciąga. O, pozakłada. Natomiast one mają jedną wielką zaletę. Precyzja, jak już się ładnie je naciągnie palce, to precyzja jest też całkiem niezła, bo zobaczcie, że można sobie wszystkie te drobiażdżki, wszystkie te śrubeczki łatwo podnosić. Łatwo się je podnosi ze względu na to, o, no tego nie, jednak złapałem. Czy to? Łatwo, że mają gumowane końce. Ale co jest ich zaletą? Ano zaletą jest ich to, że biorę noża i one są, to jest tapeciak, tak? I one są nieprzecinalne. Świetnie zabezpieczają przed przecinaniem, lewa, prawa ręka. A to jest tapeciak, który naprawdę tnie, nie? Więc to nie jest tak, że ja sobie tutaj robię czary mary. Antyprzecięciowe, fantastyczne rękawice. Powiem Wam, że jak cięliśmy panele, o, tu się zdarzało mi czasem przeciąć, zahaczyć te panele, te rękawice przy cięciu paneli, przy układaniu paneli podłogowych. Parę razy uratowały mi ręce, no bo jak się cięło panel i przeleciało po palcu, to niestety okazywało się, że te rękawice ratowały nam palec. Zobaczcie, przeciąłem tu palce, guma jest nacięta, ale rękawice są całe.
Więc to są takie rękawice do zadań specjalnych. Widać ślady po nacisku noża, ale nie ma żadnego przecięcia. Fantastyczne, polecam gorąco, jeśli ktoś pracuje nożem, tapeciakiem, to pomimo tego, że są dość grube i ciężkie, ale ratują życie. Rękawice do zadań specjalnych, rzecz dalsza, to rękawice Nitras 6240. Po co je pokazuję? No bo to jest po prostu petarda z punktu widzenia prac precyzyjnych. Elektronika, elektryka, drobna naprawa, ostatnio naprawiałem żonie odkurzacz, naprawa rzeczy takich drobnych wymaga bardzo precyzyjnych, bardzo precyzyjnych rękawic i te takie są. Zobaczcie, naprawdę tutaj nie ma mowy o jakichkolwiek problemach z łapaniem drobnych elementów. To jest po prostu genialna precyzja tych rękawic. One chronią tutaj bardzo dobrze dłoń przed jakimiś poparzeniami, przed jakimś drutem, który się może wbić, przed jakimś ostrym elementem. Bardzo fajnie. Z wierzchu akurat niespecjalnie mają tą ochronę, ale też nawet jak się gdzieś tam lutownicą przytknie, to nie parzy. Natomiast są idealne, bardzo precyzyjne i w przypadku nie ma okazji, że drutem, jakimś drucikiem, cyną czy czymś porysujesz sobie dłonie. Idealne, wspaniałe wręcz rękawice do prac precyzyjnych. Też już idzie do zakupu następna para. One, jakby ktoś bardzo chciał pracować w ogrodzie w tych rękawicach, to niestety chyba nie nada się nada, bo są bardzo, bardzo delikatne. Drugie z tej serii rękawice, które też kupiłem, które wydawały się podobne. Rękawice, no niestety nie wiem, co to za rękawice. Lamper? Nie mam pojęcia. W każdym razie nie ma większego znaczenia. Rękawice teoretycznie bardzo podobne, jednak dużo, dużo gorsze. Dużo, dużo gorsze od tych, przede wszystkim trwałościowo. Bardzo szybko, bardzo szybko podziurawiły się palce, jak widzicie. Więc ja ich nie używam. Tu są dużo gorsze, dużo grubsze i dużo, dużo mniej niestety chwytne. Jakościowo dużo, dużo gorsze niż te nitrasy. Tak, gdyby je porównać, no to nawet porównując, one wyglądają zarówno jak i z tej, jak i z tej strony dużo gorzej, więc te też już są zużyte, lądują w koszu.
Z takich rękawic specjalnych jeszcze, co może Was zadziwić, ale to, co dostałem z rekuperatorem i z pompą ciepła, to dostałem jakieś no-name rękawice, które zachowuję, bo mi się przydają do czystych robót elektrycznych. To znaczy na przykład montaż gniazdek na pomalowanej ścianie. Chodzi o to, żeby nie upaprzać ściany, to zakładam te białe rękawiczki. One też są całkiem fajne, bo też bardzo ładnie wszystkie te drobne elementy się łapie, więc sprawują się nieźle. Są to rękawiczki do czystych prac, które wymagają czystości, tak żeby nie pobrudzić w domu ściany. Całkowicie nie nadają się do jakichkolwiek innych prac. Rękawice, tutaj mamy rękawice robocze. Rękawice robocze tego typu, jakieś, co to jest? Gnitex? Nie mam pojęcia. Gni, coś tam, coś tam. Marka nieważna. Rękawice, jak widzicie, wyglądają tak. Tu mam chyba nawet dwie lewe. Nie będę ich pokazywał. Strasznie szybko pękają, strasznie szybko sztywnieją, na UV tracą, są takie rozwleczone. Nie nadają się moim zdaniem absolutnie do niczego. Też lądują w koszu. Rękawice robocze, takie typowe rękawice Ogrifox, nawet nie wiem, Ogrifox, takie typowe rękawice robocze z tych tanich rękawic tam po 2 czy 5 zł, czarne, wyglądają tak i one są całkiem niezłe do prac jakichś drobnych, nie wymagających skaleczenia, takich, gdzie trzeba coś chwycić, ale też no, do ziemi się niespecjalnie nadają z jednej prostej przyczyny, przepuszczają ziemię. Co ciekawe, z tego samego gatunku mam też rękawice Cellfasta. No i wydawać by się mogło, że one są dobre i wspaniałe. Natomiast powiedzmy sobie szczerze, żona w nich często pracuje, tu jest ta używka. Zobaczcie, że wyglądają całkiem fajnie. Wiesz, przy sprzęcie, przy szpadlach, nie szpadlach są jako dodatek dołączane, więc darowanego koniowi się w oczy nie patrzy. I byłyby fajne, bo da się z nimi pracować, gdyby nie to. To jest coś, co dla mnie też je całkowicie dyskwalifikuje. Ja nie potrafię mieć luźnych rąk, bo później, jeśli się pracuje w ziemi, to powoduje, że tu się nasypuje najzwyczajniej w ziemia. To są rękawice stare. Co ciekawe, rękawice nowe celfastowskie, bo to są te, które przyszły teraz jakoś ze szpadlem. Wydają się, że ten ściągacz jest bardzo trwały i bardzo mocny. Natomiast po włożeniu też rękawic gwarantuję Wam, że jak one wyglądają? Wyglądają tak, że jest pierwsze włożenia są całkiem fajne i rękawice też są całkiem fajne, bo jak popatrzycie, to one wyglądają bardzo, bardzo dobrze.
I drobiazg polega jednak na tym, że bardzo trudno się wkładają, pomimo tego, że to jest rozmiar 9, czyli na moją rękę. Bardzo trudno się wkładają i ten ściągacz niestety bardzo szybko się rozciąga. Także one są świetne, dopóki są nowe, ale po 3-5 założeniach już będą niestety i po kilku pracach będą wyglądać flakowato tak jak te. Więc czy się nadają? Nadają się świetnie, bo są też dość precyzyjne. Cały ten uchwyt palca powoduje, że można śmiało wszystkie te drobiazgi sobie w palce brać i bardzo ładnie. Więc są dobre. No oczywiście noża już do żadnych innych nie używam, bo tylko te jedyne, które pokazywałem, są <laughs> odporne na przecinanie, przy tych bym tego nie ryzykował. Więc cellfastowskie rękawice, gdybym miał je kupić do takich prac ogrodowych, to pewnie bym ich nie kupował. Aczkolwiek no, takie zwykłe, jako takie zwykłe czerwone rękawiczki, to ich trzeba bardzo dużo nakupić. Ja do prac ogrodowych też preferuję te rękawice, bo one mi się dużo bardziej podobają, ale ponieważ sprzętów Cellfasta trochę mamy kupionych, to i rękawic parę też mamy. No i jeszcze ostatnie rękawice do zastosowań zupełnie innych, nie ogrodniczych. Jeszcze jeżdżę na rowerze, więc ponieważ jeżdżę na rowerze, to mam kupione rowerówki. Zwykłe takie rowerówki, bo też na rower bez rękawic się nie wybieram. One świetnie chronią rękę właściwie przed... Mają amortyzację kierownicy. Kto jeździ na rowerze, to wie. Mają chwyt palców dobry. No oczywiście tutaj nie ma co gadać, bo palce są odkryte. Bardzo fajnie się sprawują. To jakieś tam proste rękawiczki, niezbyt wykwalifikowane. Profex. I one służą do jazdy na rowerze. Ewentualnie można nim robić jakieś rzeczy takie, które wymagają precyzji noszenia, ale precyzji. Tylko że jeśli się coś nosi, to niestety palce, bardzo często można sobie pociąć tu palce w tych miejscach, więc ja ich do noszenia nie używam. Myślałem, że będę używał ich do jakichś prac ogrodowych. Paluchy się brudzą, za paznokcie wchodzi, a rękawice niestety do niczego się nie nadają. Mało tego, jeszcze bardzo trudno się ściągają, choć mają tu takie ściągacze do palców, to są ciężkie do ściągnięcia, dlatego są używane tylko i wyłącznie jako rękawice rowerowe. O, właśnie też nawet jako rowerówki to powinny mieć tu takie specjalne uchwyty do ściągania, których one nie mają, więc nawet niespecjalnie mogę je polecić jako dobre rękawice do roweru. No i w końcu ostatnie rękawice do zadań specjalnych. To są rękawice Hotlinery Chiba. Chiba Hotliner.
Carpal Pro, mniejsza z tym. Fantastyczne rękawice, jak widzicie, one są czyste, zadbane, bo to są również rękawice, uwaga, rowerowe. Tylko że to są rękawice na rower, na trudne warunki. Ja przy tych rękawicach jeździłem na rowerze przy temperaturze nawet minus 10 stopni, a one, jak ktoś nie ma jakichś specjalnych wymagań, to one się świetnie sprawują też jako zwykłe rękawice zimowe. Są bardzo, bardzo dobre, bardzo trwałe. Jako rowerowe mają tutaj wzmocnienia takie do kierownicy, które świetnie trzymają. Tutaj mają też dodatkowe wzmocnienia, ale ciekawe, one tutaj mają kieszonkę. Tu można w kieszonkę wsadzić, w te kieszonki można wsadzić grzałki, takie małe grzałki, które chemiczne, które przez 2-3 godziny potrafią trzymać ciepło, a to oznacza, że całe ręce cały czas są bardzo, ale to bardzo ciepłe. Te czerwone kawałki to są jakieś takie wstawki silikonowe, które świetnie powodują, że trzyma się kierownicę. Bardzo, bardzo dobre rękawice z przeznaczeniem do jazdy na rowerze. Bardzo, bardzo ciepłe, już mi się ręka spociła. One świetnie wytrzymują bardzo długie temperatury jazdy. A tutaj jeszcze chcę pokazać, o, bo tutaj jest to, co jest w środku, to jest ta właśnie kieszonka, o, którą się wkłada, w którą wkłada się grzałkę chemiczną i ta grzałka chemiczna tutaj sobie w tym miejscu siedzi i grzeje łapki. Ostatnie rękawice, których nie jestem w stanie pokazać, bo ich nie mam, bo nie dojechały, to są też rękawice Lahti Pro, prawie dokładnie takie same jak te, pomarańczowe. Widzisz je w tej chwili na ekranie, bo właśnie je sobie kupiłem. Też są to rękawice nieprecyzyjne. Są to w zasadzie rękawice dokładnie takie same jak te, też ze wzmocnieniami tutaj, też bardzo, niestety bardzo niezbyt precyzyjne, czyli takie jak te. Różnią się tym, że są wciągane, że są wciągane tak jak te, czyli kończą się tutaj i nie mają tego przedłużenia chroniącego nadgarstek. Moim zdaniem doskonałe, doskonałe rękawice do pracy. Tam, gdzie nie trzeba chronić nadgarstka, czyli tam, gdzie nie ma zagrożenia, że przetniesz sobie gdzieś tutaj kawałki żył, czyli tam, gdzie nie ma pracy ogólnie w metalu. Czyli tak, co dla mnie jest Wyborem takim absolutnie doskonałym to są rękawice Forch do pracy w drewnie, do pracy czystej. Rękawice Lahti Pro te niebieskie, które służą mi do pracy ciężkiej, do pracy w drewnie i w metalu i w ogródku do szpadla, bo one są tu takie fajne, wzmacniane i no jak widać najczęściej przeze mnie używane. Rękawice, a co to za rękawice, bo nie pamiętam. To też, też Lahti Pro. Rękawice też Lahti Pro model L200 209P. Te do pracy z nożem, tam gdzie mogę sobie przeciąć rękę. I w końcu rękawice Nitras, te do pracy elektroniki, do prac precyzyjnych. I finalnie rękawice Chiba Hotlinery do jazdy zimą na rowerze. I to są rękawice, których się trzymam od lat. Cała reszta, to co tutaj widzicie, cała reszta to są takie dodatki. No, rękawice takie szybkie do roboty, no to celfasty, bo je akurat mamy, ale to mogą być dowolne, nawet z tych, które gdzieś tam sobie wywaliłem. To też mogą się dobrze sprawować. Pozostałe absolutnie nie polecam. W tej chwili postawiłem na Lahti Pro. Te są właściwie niezniszczalne, będą mi służyć długo, długo. Elektronika służy mi już też półtora roku. Te służą mi już chyba z 5 lat. Te niestety szybko się wykończają, ale mam jeszcze parę, więc na razie też nie będę kombinował. Te są precyzyjniejsze od tych. No i co? I w zasadzie to tyle byłoby z całościowego przeglądu rękawic. No i po co tyle gadać o rękawicach? Wiesz, dla mnie te dłonie mam tylko jedne. Bez nich nie jestem w stanie pracować, a mam tendencję do nieuwagi. Bardzo mało mam czułe dłonie i przedramiona, co oznacza, że bardzo często robię sobie jakieś rany. Gdybym pracował bez rękawiczek, to te dłonie miałbym poharatane, pocięte, więc dla mnie rękawiczki są takim absolutnym must have, żeby nie mieć wzdym, żeby mieć poważne, zadbane ręce i żeby nie mieć brudu za paznokciami. Jeśli uważasz, że skorzystałeś, jeśli do czegoś ci się to przydaje, to daj kciuka, daj lajka, skomentuj ewentualnie, jakich tych rękawic używasz. No i zasubskrybuj kanał. A w opisie pod filmem dam Ci wszystkie oznaczenia tych rękawic, które stosuję. Te gorąco polecam. Raz jeszcze powtarzam, to jest film absolutnie niesponsorowany. To jest mój taki w pełni subiektywny przegląd tego, co akurat stosuję w gospodarstwie, w życiu codziennym i w hobby. Trzymaj się, cześć.